Witajcie kochani bardzo serdecznie w nowym filmiku kulinarnym. Słuchajcie, dzisiaj jak widzicie po tytule będą ciastka z ciasta francuskiego, bo mój mąż kupił za dużo i zostało, no i stwierdziłam, że trzeba coś z tego ciasta zrobić. Także słuchajcie, będziemy robić dzisiaj mega szybkie, ekspresowe ciasteczka, do których bardzo mało składników potrzebujecie, bo tylko właśnie rzeczone ciasto francuskie, dżem, najlepiej oczywiście domowy, do tego jedno jajko do posmarowania i cukier do posypania. Tak, tak, <laughs> nie przesłyszeliście się, cukier, bo uwaga, to nie będzie żaden fit, ani żaden zdrowy przepis. Ja mam, słuchajcie, dzisiaj w domu dwa chorowitki, dzieciaczki się pochorowały, ciasto trzeba zużyć szybko, sprawnie, trzeba się też tymi dziećmi zająć, ukoić, wyleczyć, więc nie ma czasu tutaj na siedzenie w garach. I dzisiaj tak, właśnie <laughs> wyjątkowo będą takie szybkie, może nie do końca zdrowe, ale myślę, że całkiem smaczne. Oczywiście z tym cukrem nie będziemy przesadzać, nie? Ale tak wiecie, troszeczkę, żeby im było milej w tej chorobie, to te ciasteczka cukrem posypiemy. No dobra, kochani, tak jak mówiłam, czasu nie ma za wiele. Adaś śpi, nie wiem jak długo to potrwa, nie wiem w jakim nastroju wstanie. Wiecie jak to w chorobie. Zabieramy się do roboty. I ważna rzecz, zanim tutaj w ogóle rozpoczęłam to całe szykowanie ciasteczek, to włączyłam piekarniczek, także już się grzeje 200 stopni.
No i mamy to, kochani, ciasteczka gotowe. Jak widzieliście, banalnie proste, bardzo szybkie. Piekarnik już mam nagrzany, także zaraz je wstawiam i będą się piekły. Myślę, że około kwadrans im dam. I od razu, słuchajcie, jak zwykle podpowiedzi dla Was, abyście uniknęli moich błędów. Ja od razu to ciasto przekroiłam wzdłuż na pół, ale polecam Wam, żebyście może przekroili na 3 części i wtedy wyjdzie Wam więcej mniejszych ciasteczek. I polecam tutaj, no jeżeli chcecie taki kształt, to możecie zrobić prostokąciki, albo możecie zrobić kwadraty i wtedy możecie zrobić takie fajne trójkąciki. Także to już zostawiam dla Was. Dobra, stawiamy ciacha. No dobra, kochani, ciasteczko gotowe. Króciutko, chyba 15 minut je trzymam. Uwaga, smakujemy. Ciasto francuskie, jak to francuskie, nie jest bardzo słodkie, tylko po wierzchu posypane cukrem. I tak nie jest słodkie. Dobra, muszę się jakoś do tego dżemu dobrać. Chciałam Wam pokazać, jak wygląda dżem w środku, ale jakoś tak ciężko się do niego dobrać, jakoś tak pozaklejało się mega w tym cieście francuskim, ale powiem Wam, że ciasteczko pyszne, pierwsza klasa. Bardzo. Tak jak szybko zrobione, równie szybko zjedzone. Naprawdę super. Teraz sobie tak pomyślałam, że na przykład świetną alternatywą może być na przykład włożenie do każdego tego naszego do takiego ciasteczka, do tej poduszeczki kostki czekolady. Jak lubicie czekoladę, myślę, że to też jest fajna opcja. Myślę, że następnym razem ją wypróbuję. No i co, kochani, mam nadzieję, że ten taki ekspresowy filmik przypadł Wam do gustu, że miło spędziliście ze mną czas. Polecam, wypróbujcie. Jak zawsze na koniec dziękuję serdecznie za oglądanie, za to, że byliście do końca i do zobaczenia w kolejnych filmikach.